Wybaczcie, że z ręki nie mam statywu, a dawno nic nie nagrywałam. Dzisiaj chciałam pokazać po długiej przerwie album z kolekcji Cute & Company zrobiony dla córeczki mojego kuzyna. Natomiast oni też lubią bardzo niebieskie, więc ten niebieski kolor się tu też przewija, bo stwierdziłam, że jest tak delikatny, że dla dziewczynki też pasuje. Na okładce, na piance 3 mm druga warstwa. Robiłam ten album na podstawie tutorialu Kasi Stoncel, natomiast dosyć mocno sobie popłynęłam w inną stronę w pewnym momencie, także tutaj z przodu kieszeń, książeczka pozioma, pojedyncza mata i taguś, na którym możemy sobie coś zapisać. Do taga przypięłam też taki dodatkowy element z kolekcji. Pierwsza strona właśnie inspirowana Kasią. Tutaj mamy kompozycję 3D z piórkami z masy Fimo, ze zwierzaczkami. Tutaj możemy wyciągnąć matę i wsadzić sobie fotkę Zosi. A tutaj w środeczku mamy też, pod to możemy podsunąć zdjęcie i tutaj miejsce na zdjęcie. Następna strona, kieszeń. Tutaj mamy książeczkę otwieraną, która ma taką jeszcze w sobie kieszonkę i pojedynczą matę. Do tego trzy tagi, dwa klasyczne plus kółeczko. Tutaj mamy miejsce, gdzie to zdjęcie możemy tak sobie wsunąć od boku. Dalej mamy dwie strony bliźniacze, które się otwierają właśnie na takie kółeczko i tu wszędzie mamy miejsce na zdjęcia. Także one są takie same. Tutaj mamy głęboką kieszeń, książeczka, mata, dwa tagi. A z tej strony wodospad automatyczny, znaczy nie automatyczny, sorki, zwykły wodospad. Tu na końcu mamy miejsce na dwa zdjęcia, także jeżeli zostawimy obrazki, to mamy 2, 3, 4, 5, 6, 7 zdjęć na magnesik. Z tej strony mamy znowu kieszeń, mata i książeczka, dwa tagusie. To jest taki słodziutki mi wyszedł z resztek. I z tej strony mamy na magnesik również taką matę góra-dół. Także cztery zdjęcia się tu zmieszczą. Czarny papier do całego albumu wykorzystałam taki z galerii papieru z drobinkami, także mega mi się podoba, wydaje mi się, że super pasuje do dziewczynki.
Tutaj mamy podwójną kieszeń, kieszeń, w której mamy tagusie, kieszeń, w której mamy maty i większe tagi. Bardzo mi się podoba też ten papier w kwiaty. Tutaj chciałam też dać ten elemencik, bałam się, że może się zniszczyć, więc dołożyłam na matę papier welinowy. Także tutaj pod spód możemy sobie wsadzić i wkleić zdjęcie. I na ostatniej stronie już nie chciałam tutaj przesadzać z ozdobami, bo jest tu pełno tych elementów. Mamy znów wodospad na 5 zdjęć. I tutaj na dole już zostawiłam puste, tak żeby po otwarciu było widać tego pięknego słonika i misia. I na ostatniej stronie znów kieszeń, tagusie i właśnie jedna książeczka z takimi stoperami, żeby móc sobie tutaj też wsadzić. No, tak jedną ręką, wybaczcie, to średnio idzie to wkładanie. Dobra, i teraz tak, z tyłu jest po prostu gładki. Bardzo mi się podoba sposób robienia bazy, jaki Kasia pokazała. Jest mega prosty i ten Hidden Hinge jest mega mocny. Także polecam Wam zajrzeć do Kasi Stoncel. Dla mnie to jest guru. No i tutaj w każdej stronie mam z góry jeszcze oczywiście kieszenie. Natomiast ja nie robiłam do nich mat, już mi brakło też tego czarnego papieru. Ale stwierdziłam, że tutaj po prostu będą mogli sobie powsadzać różnego rodzaju pamiątki, także kieszonki są w każdej stronie. Dajcie znać, co myślicie. Miłego dnia.